Dzisiaj porozmawiamy o dzieciństwie jednej z najbardziej wpływowych postaci z tego uniwersum, jak i najbardziej lubianych w fandomie Naruto, czyli oczywiście o Itachim Uchiha. Intro. Nie trudno określić, że życie Itachiego od samego jego początku było naznaczone ogromną ilością przemocy. W momencie, gdy Itachi miał 4 lata, rozpętała się trzecia światowa wojna shinobi. W czasie ów wojny doświadczył wielu przykrych rzeczy. Śmierć i destrukcja wszystkiego i wszystkich była na porządku dziennym. Itachi przez to, jak każde dziecko, które doświadczyło podobnych wrażeń, został dotknięty traumą na całe życie. Jako drugi przykład takiej postaci można podać Nagato z tej samej serii. Tutaj macie moje słowo, że wkraczając w erę Naruto na tym kanale, na pewno przygotuję jakiś materiał i o nim. Te wszystkie zdarzenia uczyniły Itachiego wyznawcą pacyfizmu, czyli wyznawcą ciągłego dążenia do pokoju, potępiającego wszelkie wojny, a także przygotowania do niej. Wyznawcy pacyfizmu chcą trwałego pokoju między jednostkami społecznymi. Mowa oczywiście też o pokoju międzynarodowym bez potrzeby używania sił zbrojnych. Jednym z kolejnych dosyć znaczących doświadczeń w jego życiu to poznanie Orochimaru, który uważa ograniczenia ludzkie za bezsensowne i dąży m.in. do śmiertelności, co ma znaczny wpływ na przyszłe życie naszego omawianego bohatera. Itachi staje się osobą, którą niektórzy określiliby jako wręcz aspołeczną, lecz ten poświęcił się całkowicie treningowi, nie zważając na to, że traci i nie nacieszy się swoim dzieciństwem. Mając 5 lat, Itachi poznał Shisuiego. Ze względu na podobne opinie odnośnie życia i świata, oboje stali się swoimi najlepszymi przyjaciółmi. Tak, w wieku 5 lat rozmyślali nad życiem i działaniem świata. Istna filozofia. W okresie ataku Lisa, czyli Dziewięcioogoniastego, Itachi był odpowiedzialny za opiekę nad swoim młodszym bratem, Sasuke. Atak Lisa doprowadził do sporu wewnętrznego między wioską a klanem Uchiha, ponieważ przywódcy Konohy uważali, że za tym atakiem stoi ów klan. No i jakby na tym rozmyślać przez dłuższą chwilę, to można dojść do wniosku, że mieli rację. Kolejno powoduje to, że klan zostaje zepchnięty i odizolowany od reszty wioski. Itachi, pomimo bycia pacyfistą, czyli pokojową osobą, był geniuszem sztuki ninja, jednocześnie przez niektórych uważany za najlepszego shinobi swojego pokolenia. Bez trudu udawało mu się zdobyć najwyższe stopnie z każdego przedmiotu uczonego w akademii. Dodatkowo bardzo szybko uczył się każdej z umiejętności, przez co był w stanie opanowywać same techniki na poziomie Jonina. Przez bycie geniuszem i swoje oceny stawał się coraz bardziej popularny, lecz to nie zmieniło Itachiego i jego podejścia do świata. Wówczas postanowił zgłębić historię swojego klanu, wioski, jak i całego świata, co również przyczyniło się do zbudowania cząstki jego charakteru, ponieważ przez zdobycie tak obszernej wiedzy na temat przeszłości miejsca, w którym żył, zdobył szerszą perspektywę na to, co według niego jest istotne. Zdobytą wiedzę o przeszłości i jej przebiegu potrafił wykorzystać w teraźniejszości i przyszłości. Najzwyczajniej w świecie obawiał się tego, jak mają się sprawy obecnego świata.
Zapisał się również na kartach historii Konohy jako osoba, która zaliczała się do wyjątkowego grona, który ukończył najszybciej akademię. Itachiemu udało się to zrobić w wieku 7 lat, czyli ukończył akademię w zaledwie rok. Jego talent był ogromny. W wieku 8 lat, gdy skończył już akademię, w anime i nowelce dołączył do drużyny drugiej, z którą otrzymał misję chronienia Daimyo Ognia, gdy ten wizytował Konohę. W trakcie wykonywania owej misji jego drużyna została zaatakowana, wskutek czego Tenma Izumo została zamordowana przez zamaskowanego człowieka. Tak, tego co przygniotła skała, jak i również w przyszłości stał za zabiciem swojego mistrza i jego żony, która niedawno urodziła, i wiele innych fajnych rzeczy, bo dobrze wiemy, o kim mowa. Itachi przez to, że zobaczył to morderstwo, przebudził swojego Sharingana, którego, jak przystało na geniusza sztuk shinobi, opanował jeszcze w tym samym wieku. Mając 10 lat wziął udział w egzaminie na Junina, który bez żadnych komplikacji zaliczył, jednocześnie uzyskując wspomnianą rangę. Po roku od egzaminu, czyli w momencie, gdy Itachi miał 11 lat, dołączył do specjalnego oddziału, który podlegał bezpośrednio pod Hokage. Mowa oczywiście o Anbu. I tutaj dodatkowa ciekawostka, Anbu w tłumaczeniu to ciemna strona. Rzeczy, które osiągnął Itachi w swoim wieku, były niewiarygodne. Został dumą swojej rodziny. Ojciec postrzegał go za dowód pomyślności klanu w przyszłości, natomiast jego młodszy brat Sasuke za wzorzec do naśladowania, co w przyszłości dało się Sasuke we znaki. Itachi dawał młodszemu bratu uznanie, którego nie doświadczali od swojego ojca, ponieważ był pod tym względem bardzo skąpy. Ludzie postrzegali go w dość niepoprawny sposób, ponieważ przez popularność, jaką zgromadził, mimowolnie było wokół niego wielu ludzi, lecz w rzeczywistości tylko kilku z nich rozumiało naprawdę Itachiego, myśląc, że jego wycofanie z życia jest spowodowane przewagą umiejętności nad swoimi rówieśnikami, a nie tym, że czuje się źle jako shinobi, który musi cały czas walczyć. Ojciec Itachiego, Fugaku, uznał dołączenie swojego syna do Anbu za idealną okazję do szpiegowania wioski, co pomogłoby przeprowadzić zamach stanu, który jego klan zamierzał zorganizować. Jednakże nasz Itachi miał nieco więcej oleju w głowie, wiedział, że zamach ten doprowadzi do interwencji innych wiosek, co ostatecznie przyniosłoby jedynie kolejną wojnę, czego jako pacyfista zdecydowanie nie mógł zaakceptować. Zamiast stać się szpiegiem na rzecz klanu, stał się podwójnym szpiegiem, który donosił trzeciemu Hokage oraz Radzie Konohy o decyzjach swojego klanu, mając jedynie nadzieję, że ci będą w stanie znaleźć jakieś pokojowe rozwiązanie zaistniałej sytuacji. Wraz ze swoim najlepszym przyjacielem Shisuim, Itachi nosił na barkach brzemię zdrady klanu. Z czasem doszli do wniosku, że zaprowadzenie kompletnego pokoju jest po prostu niemożliwe. Najlepszy przyjaciel Itachiego miał zamiar użyć mocy swoich oczu, Kota Amatsukami, czyli umiejętności jego Mangekyo Sharingana, który jest ostateczną formą genjutsu, polegającym na kontrolowaniu umysłu, jak i przepływu czakry w ciele przeciwnika.
Genjutsu jako technika iluzji może zadawać ból fizyczny i psychiczny. Niezwykłość Mangekyo Shisuiego polegała na tym, że przeciwnik nawet nie zdawał sobie sprawy, że jest uwięziony w genjutsu, lecz jest jeden problem. Można tę technikę wykorzystać tylko raz na 10 lat. Chyba że byłoby się w posiadaniu czakry jednego z założycieli wioski Liścia. Mowa o Hashiramie Senju. Problem jednak w tym, że oko Shisuiego zostało skradzione przez naszego oczkowego kolekcjonera Danzo Shimurę, nim ten zdołał użyć jego mocy. Przez brak pomysłów, co można było zrobić dalej, Shisui postanowił zrobić rzecz ostateczną. Chwilę przed skokiem do rzeki Naka, Shisui powierzył Itachiemu drugie oko, mówiąc mu, żeby chronił wioskę i imię ich klanu. Jednym z warunków przebudzenia Mangekyo Sharingana jest zobaczenie śmierci bliskiej osoby. W przypadku Itachiego to była właśnie śmierć Shisuiego. Jakiś czas po tej sytuacji część klanu oskarżyła Itachiego o morderstwo swojego przyjaciela, lecz zabrakło mu cierpliwości i postanowił zaatakować oskarżycieli i jak na geniusza przystało, nie miał problemu, żeby ich pokonać. Mając 13 lat, Itachi został kapitanem oddziału Anbu. Kolejną rzeczą, którą omówię, jest tak naprawdę wydarzenie, które spowodowało u Sasuke nienawiść do Itachiego. Trzeci Hokage chciał podejść pokojowo do sprawy i nadal negocjować z klanem Uchiha w sprawie zamachu stanu. Danzo, zrozumiawszy, że nie istnieje żadna możliwość ocalenia klanu, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. Wyjaśnił swoje myślenie Itachiemu, postawił go tak naprawdę przed faktem dokonanym. Albo wybije swój klan i ocali swojego ukochanego braciszka, albo pomoże przy zamachu stanu, który miał wybuchnąć, co najpewniej spowodowałoby, że mimo to cały klan umrze, nie pomijając Sasuke. Itachi ostatecznie wybrał opcję czystki klanu. Nie potrafił znieść myśli, że jego brat mógłby umrzeć. Itachi pod koniec przygotowań do pozbycia się klanu odkrył zamaskowanego mężczyznę, tego samego, który obudził w nim Sharingana. Itachi uwierzył, że tą osobą jest Madara, który chce spowodować kolejny konflikt. Zwrócił się do niego z pewną propozycją, mianowicie propozycją wspólnego wytępienia klanu. Itachi jednocześnie pomógłby mu w zemście, rzekomo spowodowaną porzuceniem przez klan, ale postawił mu jeden warunek. Pomoże mu jednak Madara będzie musiał zostawić wioskę liścia w spokoju i nie zaatakuje jej. Zamaskowany, oczywiście w teorii, przystał na tę propozycję. W ciągu jednej nocy wytępili cały klan. Itachi postanowił pozbyć się swoich rodziców osobiście. Pomimo tego, że zdradził on swoją rodzinę, do której należał, rodzice wybaczyli mu to, nie żywili do niego żadnej urazy i pod koniec swojego życia oznajmili mu, że pomimo różnicy w poglądach są z niego dumni i proszą go, by zaopiekował się swoim młodszym bratem Sasuke. Itachi, biorąc te brzemię na swoje barki, zobaczył w ostatnim ocalałym od masakry osobę, która jest godna pozbawić go życia za fakt, że pozbył się swojego klanu. Itachi chciał, by Sasuke go znienawidził, aby bez ustanku zdobywał moc, żeby pozbyć się go w przyszłości. Chciał, żeby jego brat był potężny.
Chcąc wyżej wymienionej rzeczy, pokazał Sasuke przy pomocy Tsukuyomi, jak pozbywa się rodziców. Młodszy z braci chciał uciec z powodu obawy o swoje życie, jak i po to, żeby nie oglądać, co jego starszy brat zrobił, lecz Itachi go od tego powstrzymał. Wymyślił kłamstwo, którym nakarmił Sasuke. Wymordował cały klan, aby sprawdzić wielkość swojej siły i oznajmił młodszemu bratu, że ten jest za słaby, aby go zabić i ma stać się silniejszy, nienawidząc go, aby w ostateczności ten stoczył z nim pojedynek. Nakazał mu zdobyć takie same oczy, jakie posiada on sam, Mangekyo Sharingana. W momencie, gdy Itachi chciał opuścić wioskę, Sasuke podjął się wypełnienia jego woli. Chciał pozbyć się swojego brata przy pomocy świeżo przebudzonego Sharingana z jedną łezką. Raczej nie trudno przewidzieć wynik tego starcia, Sasuke nie wykorzystał swojej próby i stracił przytomność. Tracąc ją, zobaczył, że Itachi płacze, lecz wydawało mu się, że to po prostu wytwór jego wyobraźni. Lecz tak jednak nie było. Itachi płakał z powodu popełnionych przez siebie czynów oraz wyrzutów sumienia. Przed opuszczeniem wioski udał się do Danzo, aby zastraszyć go, że jeżeli zrobi coś Sasuke, on się o tym dowie i z tego powodu wyda sekrety Konohy innym wioskom, co bezapelacyjnie oznaczałoby jej koniec. Spotkał się również z trzecim Hokage, powiadamiając go o sukcesie misji wybicia klanu, prosił go o opiekę nad Sasuke. Po tych wydarzeniach Itachi opuścił wioskę, mając opinię podłego zdrajcy, który wybił cały swój klan. Itachi przyjął w sekrecie misję przeniknięcia do nowo powstałej organizacji Tobiego, Akatsuki, oraz postanowił strzec Konohę przed atakiem tej organizacji. Dołączywszy do Akatsuki, został przydzielony do zbiegłego ninży Juzo Biwy. Jakiś czas potem dostali misję, którą mieli wykonać na terenie kraju wody. Po wykonaniu wspomnianej misji zostali otoczeni przez grupę dowodzoną przez Jinchuriki i Mizukage Karatachiego Yagurę. Pomimo że Itachi zdołał pokonać Mizukage, ten zabił jego partnera Juzo. Kolejnym wydarzeniem, które naznaczyło życie Itachiego, był moment, gdy Orochimaru próbował skraść jego ciało, lecz ten po raz kolejny, jak na geniusza przystało, bez żadnych problemów pokonał Orochimaru, odcinając mu lewą dłoń i zmuszając do odejścia z Akatsuki. Kolejnym partnerem Itachiego był pan rekin Kisame Hoshigaki, znany jako zakała wioski ukrytej we mgle. Z powodu odejścia Orochimaru, Itachi pomógł organizacji w rekrutacji Deidary, który miał stać się jej nowym członkiem. Deidara to jedna z moich ulubionych postaci z Akatsuki czy całego Naruto, także też możecie szykować się na jakiś materiał o nim. Itachi zdołał pokonać jego sztukę przy pomocy jednej z umiejętności swoich oczu, czyli przy genjutsu. Deidara obiecał sobie, że pokona w przyszłości Itachiego, który w taki sposób go ośmieszył. Po tym jak do lidera organizacji Paina dotarła informacja o próbie ataku na wioskę liścia przez Orochimaru, rozkazał on swojej organizacji zbadać tę sprawę. Itachi oczywiście zgłosił się na ochotnika.
Jednym z powodów zostania nim było martwienie się o swojego młodszego brata. Po pewnym czasie Itachi zachorował na nieuleczalną chorobę, próbując przeżyć, faszerował się lekami i mocno nadwyrężał, tylko po to, by stoczyć pojedynek z Sasuke, który miał go zabić i dopełnić tym swojego dzieła. Na koniec materiału o dzieciństwie Itachiego kilka słów ode mnie. Osobiście uważam, że Itachi jest postacią niezwykle smutną. Wziął na swoje barki w tak młodym wieku naprawdę wiele. Niewielu dorosłych ninja zdecydowałoby się na coś takiego. Widział śmierć masy osób. W zasadzie przez swój geniusz całe życie cierpiał. Postanowił postępować tak, aby jego młodszy brat go nienawidził. Ostatnią żywą istotę ze swojego klanu obrócił przeciw sobie dla jej własnego dobra. Chciał być osądzony przez ostatniego ocalałego z tragedii i jednocześnie osobę, którą tak bardzo kochał. Nawet po opuszczeniu wioski martwił się o nią i chronił ją z ukrycia. Na początku mojej przygody z Naruto, czyli wiele lat temu, gdy pojawił się Itachi, twierdziłem, że jest najzwyczajniej na świecie zwykłym złym, który zrobiłby wszystko, żeby sprawdzić, powiększyć swoją siłę. To były te czasy, w których Naruto chodziło po prostu o siłę. Jeżeli chciał coś, to po prostu sobie to robił, nie zważając na konsekwencje. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo zdziwiony byłem, gdy prawda powoli zaczynała wychodzić na jaw i okazywało się, że Itachi tak naprawdę cały czas troszczył się o wioskę. W zasadzie czułem się podobnie do ludzi, których Sasuke chciał zaatakować. Nie miałem pojęcia o prawdzie. Itachi został postawiony przed wyborem, w którym obie opcje były złe. Postanowił wziąć na swoje barki imię zdrajcy i postąpić według niego w imieniu mniejszego zła. I tutaj przechodzimy też do moim zdaniem problemu Itachiego. Postawiony przed tak trudnym wyborem, zgodził się wziąć na swoje barki odpowiedzialność, która gniotła go przez całą resztę jego życia. Niestety, jego największym błędem było położenie zbyt dużego zaufania w Sasuke. Oczywistym było, że po tych przeżyciach jego brat będzie nad wyraz zaburzony i szczerze, wpadnięcie na pomysł, że nie odwali czegoś głupiego, było po prostu naiwne. Tak bardzo jak Itachi jest postacią heroiczną, wydaje mi się, że powinniśmy pamiętać, że było to też spowodowane jego początkowymi decyzjami. I choć został postawiony pomiędzy tak naprawdę młotem a kowadłem, zbyt zaufał młodszemu bratu, czy też zbyt wierzył w jego rozeznanie moralne w przyszłości. Rzeczy, które przeżył, czyli kolokwialnie mówiąc, klątwy, jakie na nim ciążyły i te z jego wyborów, jak i wyborów osób, na które nie miał wpływu, czy też ogromna siła, jaką dzierżył jego klan, były zbyt bardzo znamienne. Postać ta już u samych korzeni nie była w stanie w pełni spojrzeć na otaczający go świat z otwartym umysłem. Wykształcił w sobie filozofię, która nie dość, że ściągała go w dół, to do tego pozbawiała go uczuć, które choć starały się przebijać, Itachi starał na siłę się hamować. Mam tutaj głównie na myśli tunelowość. Owszem, Itachi był geniuszem, jednak ślepe patrzenie w dany punkt i zbytnia wiara zepchnęły jego brata w otchłań. I choć Itachi ponosi tylko część tej odpowiedzialności, to wciąż należy o tym pamiętać. Heroizm i męczeństwo odkupiły w pełni parę złych potknięć, ale w tym świecie nikt nie jest bez skazy.
Pamiętajmy również, że Itachi nie jest postacią, która z wyboru postanowiła uratować cały świat. Został do tego po części zmuszony, jak i jest on też kimś, kogo ten świat zranił praktycznie najbardziej. I to na tyle w tym materiale. O kim chcielibyście kolejne wideo ze świata Naruto? Może w kolejnym odcinku przyjrzeć się dogłębnie umiejętnościom Itachiego albo opisać, jak wielki wpływ jego decyzja miała na przyszłość Sasuke. W każdym razie, jeżeli byście chcieli materiał o kimś, to jak zwykle zachęcam do pozostawienia swojej propozycji w komentarzu. Do usłyszenia. Łusz.